Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie, Karolina.
Józefa.
Bardzo mi miło. Słyszałam, że panie mają problem z Bogdana wyglądem.
Zdecydowanie, przecież on się zatrzymał w latach 80.
Ale może tak lubi.
Ale tak się już nie nosi.
Pełna elegancja.
Dzień dobry, cześć.
Pokażę wam, jak Bogdan niegdyś wyglądał.
Dokładnie wyglądasz tutaj jak jakiś piosenkarz niemiecki lat 80. Dieter Bohlen, no.
Nie no, ale patrzcie tutaj na tym koniu.
O, i się teraz zgadza. Bogdan na koniu.
Mi się bardzo podobają te printy w mieszkaniu. Chętnie bym przyjechała tam zrobić sesję do magazynu, bo i ta panterka, i te kwiaty to jest super cool.
Ale ty śledziłeś modę po prostu.
Ja jeden z pierwszych gdzieś w moim otoczeniu zacząłem kręcić włosy, jakieś pasemka robić. Że nie powiem na samym początku włosy na jakichś żelach, a w żelach to dużo powiedziane, wtedy jeszcze na cukrze się to robiło.
Jak na owe czasy i jak na ową sytuację w Polsce, to wyglądał naprawdę super. Robiło to wrażenie, ale on się zatrzymał w tym stylu. Chociaż już ma 50 na kartku, to jemu się wydaje, że on ma 20 lat i podrywa dwudziestki. No przecież żadna dwudziestka na taki styl nie poleci.
Ale lecą czy nie lecą?
Nie lecą, no gdzie? No czasy jego świetności minęły, ale jemu się wydaje, że to jeszcze nie minęło. I kiedy ostatnio byliśmy na weselu, próbował zaprosić jedną, drugą, trzecią dziewczynę do tańca i żadna z nim nie chciała zatańczyć.
Nie przypominam sobie specjalnie.
Przypominam sobie.
Ja nie zabiegam specjalnie teraz o względy.
Dobra, dobra.
Nie dociera do niego to, że już trzeba by było coś innego ubrać, żeby jeszcze ludzie zawiesili na nim oko z podziwem.
No dobrze, to jakby pani chciała widzieć Bogdana?
Chciałabym, żeby wyglądał tak, jak teraz ówczesne chłopcy wyglądają.
Chłopcy.
No.
O, jak Marcin na przykład.
Inna fryzura jakaś?
Koniecznie.
Bo to już... Ja już dawno mówiłam, żeby obciął. Nawet się krępuję, że mam takiego syna, że czemu on tak wygląda, jak wygląda.
Ja mogę się nagiąć w jakiś sposób, tak, no, przyswoić inne może trendy. Może mi się to naprawdę spodoba i wtedy pójdę w tym kierunku. Chciałem zmienić się przede wszystkim dla mojej matki, która walczy z tym już lata, z tym moim wizerunkiem.
To na pewno będzie ciekawy przypadek. Uciekamy. Tak?
Do roboty.
Tak jest.
Fajny ten Boguś, podoba mi się. No tylko tak totalnie go ośmiesza ten strój, że też chyba bym z nim nie zatańczyła na weselu.
Ty to byś z każdym zatańczyła przecież.
No, z nim naprawdę musiałabym troszkę wypić, żeby zatańczyć. No ten strój kowbojski jakoś tak nie do końca.